Cześć, w dzisiejszym odcinku test Lenovo Yoga 720 i konkurs. Zapraszam. Yoga 720 pojawia się u mnie dzięki uprzejmości sieci sklepów x-kom, a producent tego sprzętu zapewnia na swojej stronie internetowej, że to jest mobilny komputer 2 w 1. Sprawdźmy w związku z tym, jak bardzo jest 2 w 1 i jak bardzo jest mobilny. Moje pierwsze wrażenie w przypadku Yogi 720 było bardzo pozytywne i rzeczywiście potwierdzające obiecywaną mobilność. Sprzęt ma mniej niż 1,5 cm grubości, więc jest bardzo smukły, a do tego waży 1,3 kg, więc łatwo go wsunąć do torby czy plecaka. Podobają mi się także nieco zagięte krawędzie klapy, dzięki nim nie ma ryzyka, że notebook się zahaczy o jakieś wewnętrzne kieszenie czy paski. Jakość wykonania należy nazwać rewelacyjną. W zasadzie cała konstrukcja jest wykonana z matowego, przyjemnie chłodnego aluminium, gdzieniegdzie lśnią błyszczące szlify, nie brudzi się ani nie rysuje przesadnie łatwo. Nie ma tu jakichś odważnych stylistycznych rozwiązań. Do takich można byłoby zaliczyć tylko charakterystyczne logo Yoga na klapie, choć chyba i tak nieco na siłę. W kwestii designu jest bardzo elegancko i klasycznie. Na plus zaliczam także zawiasy. Mocne i stabilne, sprężynowanie jest minimalne, laptop na pewno nie otworzy i nie zamknie się sam, co sprawia, że znakomicie sprawdza się, kiedy coś na nim robicie, trzymając go na kolanach. O niebo lepiej niż jakakolwiek hybryda. Jest jednak także efekt uboczny. Klapę trzeba podnosić jedną ręką, a drugą przytrzymać bazę urządzenia. Jedną dłonią tej operacji przeprowadzić się nie da. To dwa w jednym, o którym wspomina Lenovo, to zaś możliwość przekształcenia komputera w tablet. Zawiasy pozwalają ekran obrócić całkiem dookoła i rzeczywiście to działa, chociaż nadal uważam, że Windows nie sprawdza się w tabletowej formie. Ten sposób używania Yogi 720 więc mi w nawyk nie wszedł. Dużo więcej sensu ma dla mnie tryb tak zwanego namiotu. Praktyczny, gdy ogląda się jakiś film albo pokazuje komuś zdjęcia. Tak czy siak jednak Yoga 720 świetnie sprawdza się w podróży czy podczas pracy gdzieś na mieście. Sprzęt jest odpowiednio lekki i smukły. Ja testowałem go nawet przygotowując tę recenzję na biwaku w środku lasu i na pewno laptopa tak mobilnego będzie mi brakowało. Ekran ma 13,3 cala i proporcje 16:9 oraz rozdzielczość 1080p. Przy gęstości na poziomie 166 pikseli na cal ostrość jest bardzo dobra. To, co rzuca się w oczy, kiedy na niego spojrzycie, to na pewno imponująco cienkie ramki ekranu, nowoczesność pełną gębą, szkoda, że tylko z trzech stron. Pod wyświetlaczem pustego, niezagospodarowanego miejsca jest zadziwiająco dużo, nie rozumiem, czemu producent zdecydował się tę przestrzeń tutaj zostawić. Sama matryca jest jednak na plus. Wykonano ją w technologii IPS, jasność jest dobra, kontrast również, znakomite są kąty widzenia, a kolory są stonowane, nie wydają się jaskrawe, ale nie są też wyblakłe. Matryca jest błyszcząca, co oczywiście utrudnia korzystanie z sprzętu na zewnątrz, ale biorąc pod uwagę możliwość przekształcenia komputera w tablet, nie było innej opcji niż pokrycie ekranu szkłem. Producent zastosował dodatkową powłokę mającą niwelować refleksy, ale nie oszukujmy się, ona może zrobić tyle, ile może. Cudów się nie spodziewajcie. Działa automatyczne sterowanie jasnością, bo jest czujnik światła.
Można skorzystać także z opcji Paper Display, czyli popularnego ostatnio w smartfonach filtru niebieskiego światła, redukującego zmęczenie oczu podczas czytania. Skoro Yoga 720 może być tabletem, ekran musi być dotykowy i rzeczywiście tak jest. Reakcja na komendy jest świetna, jest także obsługa wielodotyku. Klawisze urządzenia mają charakterystyczny kształt, taki powiedziałbym dachówkowy, z łukowatą dolną krawędzią i są dość płytkie, ale mają wyraźny skok. To powoduje, że wydają się nieco twarde, więc długie pisanie na tej klawiaturze nie jest jakoś magicznie wygodne, ale z drugiej strony na duży plus jest to, że poszczególne przyciski mają wyraźne odstępy od siebie i łatwo się w nie trafia. Podobają mi się także duże shifty, caps lock, enter i backspace, ale upchnięto je tu kosztem mniejszych strzałek góra-dół i klawiszy funkcji. Oczywiście nie ma także klawiatury alfanumerycznej, biorąc pod uwagę rozmiar tego laptopa, to jest zrozumiałe. Jeśli chcielibyście pracować w nocy, ucieszy Was równomierne białe podświetlenie i koniec końców klawiaturę oceniam pozytywnie. Pod nią znajdziecie bardzo duży touchpad, wykończony efektownym błyszczącym szlifem. Umiejscowiono go dziabkę poniżej poziomu obudowy, więc łatwo go wyczuć pod palcem. W jego dolnej części wydzielone są dwa klawisze fizyczne z wyraźnym skokiem i przyjemnym klikiem. To co najważniejsze, czyli precyzja, jest na znakomitym poziomie. Podobnie jak w kwestii panelu dotykowego ekranu, tu także jest obsługa multitouch, więc używając Yogi 720 nie będziecie tęsknić za myszką. Obok gładzika po prawej stronie znajdziecie czytnik linii papilarnych, którego można używać do odblokowywania sprzętu. Działa celnie i szybko. Mój testowy egzemplarz Yogi 720 jest napędzany procesorem Intel Core i5 7200U, taktowanym zegarem 2,5 GHz. Co ciekawe, bez wsparcia dla trybu Boost, po to, żeby uniknąć mocnego nagrzewania się, throttlingu i w efekcie spadku wydajności. Na pokładzie jest 8 GB RAMu, szybki dysk 256 GB SSD oraz zintegrowana karta graficzna Intel HD Graphics 620. To jest zestaw dla średnio wymagających użytkowników. Wszystkie podstawowe zadania są wykonywane w świetnym tempie, można odpalić kilkanaście kart w przeglądarce i kilka programów jednocześnie i spowolnienia się nie pojawią. Przy mocniejszym obciążeniu, na przykład podczas instalacji jakichś programów w tle, albo na przykład kiedy używacie naprawdę wymagającej aplikacji, włączają się jednak wentylatory. Bardzo głośne i to rzeczywiście może drażnić, bo wyją jak suszarka, ale na szczęście włączają się rzeczywiście rzadko. No i druga kwestia, sprzęt tak naprawdę nigdy jakoś mocno się nie nagrzewa. Yoga 720 na pewno nie jest też dla graczy, nikt zresztą nie udaje, że jest. Laptop pracuje na systemie Windows 10 Home, to nie jest niespodzianka. Lenovo dorzuca jednak od siebie kilka aplikacji, na przykład Companion, czyli program pozwalający szybko instalować aktualizacje, sprawdzić stan komputera, przejrzeć pomoc techniczną itd. Zauważam jednak, że do korzystania ze specjalnych dodatków konieczne jest założenie konta. Jest także Lenovo App Explorer, czyli sklep z aplikacjami. Na start zainstalowany na sprzęcie był również antywirus McAfee, wyjątkowo natrętnie wyświetlający różne komunikaty, w związku z tym Wam go nie pokażę, ponieważ odinstalowałem go już pierwszego dnia. W kwestii multimediów, sprzęt wyposażono w dwa głośniki przygotowane we współpracy z JBL, umieszczone na spodzie, więc uwaga, dźwięk jest tłumiony, jeżeli laptop leży na czymś miękkim, np. na kanapie, ale z drugiej strony świetnie się rozchodzi, gdy używacie laptopa w trybie namiotu lub jako tablet. Jakość dźwięku oceniam pozytywnie. Jest dość płaski, ale ze względu na podkreślone wysokie tony wydaje się taki super czysty i na pewno jest donośny, spokojnie wystarcza do obejrzenia serialu czy filmu. Można także wybrać sobie kilka trybów Dolby, tak żeby dopasować go do własnych oczekiwań. Na froncie znajdziecie malutką, dobrze zamaskowaną kamerę HD do wideorozmów. Ona robi co ma robić, jest po prostu ok. Na prawym boku urządzenia rozmieszczono z kolei pełnowymiarowe USB 3.1 z funkcją ładowania, kiedy laptop jest wyłączony, oraz podświetlany przycisk włączania. Nie szukajcie go na klawiaturze. Po drugiej stronie są dwa porty USB-C z Thunderbolt 3. Pamiętajcie, że nie ma czytnika kart pamięci, gniazda Ethernet czy Kensington Lock. Jak się dowiedziałem, na niektórych rynkach, w niektórych zestawach sprzedażowych Lenovo Yoga 720 jest dystrybuowana wraz z rysikiem. Natomiast nie w Polsce, on w Polsce jest opcjonalny, w związku z tym, kiedy otworzycie pudełko i znajdziecie pusty kartonik, czyli miejsce na ten rysik, nie zdziwcie się, tak ma być. Jeśli chodzi o baterię, ona wystarcza na około 5-6 godzin pracy w zależności od stopnia jej intensywności. W zrównoważonym planie zasilania możliwe jest osiągnięcie nawet lepszego wyniku. Przy mocnym obciążeniu laptop rozładuje się po 2,5 godzinie i tyle samo mniej więcej trwa jego naładowanie. Nie jest jakoś magicznie, ale takie wyniki pozwalają na pewno wziąć Yogę 720 pod pachę gdzieś w plener albo na miasto i nie rozglądać się nerwowo w poszukiwaniu gniazdka. Warto jeszcze odnotować, że ładowanie odbywa się przez port USB-C, a zasilacz nie jest specjalnie duży, więc też łatwo go upchnąć gdzieś w plecaku czy torbie. Podsumowując, za wady Lenovo Yoga 720 należy uznać momentami bardzo głośne wentylatory oraz niezagospodarowaną przestrzeń pod ekranem. Tyle. Wszystkie inne cechy tego sprzętu są albo ok, na przykład ilość portów, albo czas pracy na jednym ładowaniu, albo na poziomie dobrym lub bardzo dobrym, co pozwala z kolei uznać je za zalety. I tutaj wymieniłbym jakość wykonania, ekran, multimedia, wydajność czy klawiaturę. To wszystko rzeczywiście się sprawdza. Lenovo Yoga 720 sprawdza się również jako mobilny komputer, bo rzeczywiście można ją sobie położyć na kolanach i coś na szybko napisać, jakiegoś maila albo jakiś dokument i to jest wygodne, z całą pewnością dużo wygodniejsze niż gdybym miał to robić na mojej hybrydzie, której używam na co dzień. W związku z tym pod tym względem komputera z całą pewnością będzie mi brakować. Jeżeli chodzi o cenę, możecie ją sprawdzić, klikając sobie link, który jest w opisie. Ja z całą pewnością oczywiście chciałbym, żeby ten laptop kosztował mniej, natomiast no, biorąc pod uwagę realia rynku, nie należy się tego spodziewać. Uważam w związku z tym, że ta cena jest uczciwa i jeżeli chcecie Lenovo Yoga 720 kupić, mogę Wam taki zakup polecić. A ja mam dla Was jeszcze jedną pozytywną informację. x-kom przygotował dla Was konkurs, w którym można wygrać ten sprzęt. W związku z tym zachęcam do wzięcia udziału w zabawie. Ważna informacja jest taka, że konkurs został przedłużony o miesiąc. Ja kiedyś o nim pisałem na Facebooku i miał się skończyć 31 lipca, natomiast skończy się 31 sierpnia. Co trzeba zrobić? Trzeba zrobić zdjęcie miejsca, w którym Lenovo Yoga 720 byłby niezastąpiony. Wrzucić takie zdjęcie na Facebooka, na Twittera albo na Instagrama i opisać hashtagiem Yoga w x-kom. Najfajniejsze, najciekawsze zgłoszenie wygra. Można próbować wiele razy, w związku z tym, jeżeli stwierdzicie, że właśnie znaleźliście na wakacjach czy podczas jakiegoś wyjazdu jakieś ciekawsze, lepsze miejsce, możecie ponowić swoje zgłoszenie, to jest pozytywna informacja. Wszystkie szczegóły oczywiście znajdziecie w opisie, tam również jest link do regulaminu, polecam zajrzeć. Jeżeli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, jeżeli nie subskrybujecie jeszcze kanału, polecam to zrobić w tym momencie. No i ja Wam dziękuję za uwagę, do zobaczenia w kolejnej Mobzilli, trzymajcie się, cześć!